Dawno, dawno temu, gdy lasy były jeszcze gęstsze, a niebo pełne skrzydeł, nad całym ptasim ludem panował jeden król – Kuk. Nie był to żaden orzeł, sokół czy łabędź. Kuk był wielki jak dąb, pióra miał w kolorze zorzy, a głos tak potężny, że gdy krzyknął, wszystkie drapieżniki kładły uszy po sobie i uciekały w najciemniejsze nory. Wilki nie ważyły się patrzeć w górę, lisy zapominały o kurzych jajach, a węże chowały się w mchu na całe lato. Bo wiedziały, gdzie jest Kuk, tam ptaki są nietykalne. Pod jego skrzydłami żyło się jak w raju. Gołębie gruchały na dachach, wróble budowały gniazda w ludzkich strzechach, a nawet najmarniejsza sikorka nie musiała drżeć o życie. Kuk latał od krańca do krańca ziemi, a gdzie się pojawił, tam przestawał szumieć wiatr ze strachu. I nagle pewnego dnia zniknął. Nikt nie wie, czy porwała go burza, czy połknęła czarna chmura, czy może sam odleciał w nieznane, żeby chronić ptaki przed jeszcze większym złem. Pozostaje tylko pustka i rozpacz. Ptaki zebrały naradę na najwyższym dębie. Nie możemy tak żyć bez króla. Zapłakały. Wtedy najmądrzejsza sowa zaproponowała: wyślemy najodważniejsze z nas. One polecą wszędzie, będą wołać jego imię i szukać tak długo, aż znajdą. Od tamtej pory każdej wiosny słychać w lasach i na polach to samo. To nie jest zwykłe nawoływanie. To wołanie z tęsknoty, to krzyk nadziei, że Kuk gdzieś tam jest. Może za siedmioma górami, może za siódmym niebem i kiedyś wróci. A żeby kukułkom było lżej w tej wiecznej wędrówce, inne ptaki wzięły na siebie ich dzieci. Szpak, pliszka, rudzik, a nawet wielki kruk. Każdy wychowuje czasem pisklę, które nie jest jego. Bo wiedzą, to dziecko tego, który szuka naszego króla. I tak trwa do dzisiaj. Kiedy w maju usłyszysz pierwsze kukułki, nie licz lat, posłuchaj. To nie ptak się popisuje, to cały świat ptaków woła swojego zaginionego króla. A nuż kiedyś odezwie się z oddali naprawdę wielki głos.
I wtedy wszystkie wróble, gołębie i sikorki wzbiją się w niebo na raz, bo kuk wrócił do domu. Do tego dnia słuchajcie wiosny. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Przed nami jeszcze wiele fascynujących historii ze świata mitów i legend. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym materiale.